Elo. Siemaneczka, z tej strony Robozxc_s3 bez nogi, właściwie lewitując, bo zupełnie bez nóg. I dzisiaj zagram w kolejnym odcinku. No takich przygód, które za bardzo sensu nie mają i tak dalej, XD. Ale tak czy siak, tak już włączamy pierwszy widok z naszych patrzałek. I no to już jak planowałem na fanpage'u, idziemy do nawiedzonej kopalni. Dokładnie. Tak. No to jakby co, już wam coś pokażę, zanim przejdziemy tam. W sumie, gdyby tak tutaj zrobić kolej tak do kopalni i tak w moim domu zrobić takie metro, to w sumie to nawet nie byłby taki zły pomysł. Ale dobra. Już co, no nie to chciałem opowiedzieć, tylko chciałem bym coś wam pokazać. O tu. Tu już jest ten. To już jest... Wait. Czekajcie. Zaraz, zaraz. Wydaje mi się, że już... Że ja to budowałem. A, widać. Nie zapisała się. No trudno, bo ja tam zbudowałem. W sumie nawet dobrze, że tutaj się nie zapisałem, ponieważ mógłbym w końcu coś nagrać i z budowania, nie tylko idziemy, kopiemy i właściwie nic nie robimy. Tak. Może se kombinuję jakąś apkę, która da mi jakieś mody. Tak. Na przykład NPC Master, którego kiedyś używałem. I właśnie teraz, no, zaczynamy stawiać tory. No i jeśli myślicie, że to będzie taka opuszczona kopalnia, tyle że nie opuszczona, to tak. Dokładnie coś takiego chcę zrobić. No to zjem sobie. Nie, może nie świeże, ale przynajmniej się najem. Tak.
No, za dużo roboty przy tym nie będzie. Albo i będzie. W sumie to też jest nawiedzona kopalnia, więc może, no może, nie będzie tak easy peasy. No. Ale dobra. Spróbujemy. No i głód mi szybko opada. Na pewno mam na easy? No easy mam. Więc nie wiem, co tu się dzieje. Ale dobra. No. Tory mi się skończyły. O. Aha, okej. No to w takim razie bierzemy sobie mieczyk i biegniemy wzdłuż torów. No. Ale w sumie chciałbym wam pokazać właśnie, gdzie bym chciał zrobić to metro. Właściwie to zamiast tego magazynku, nad którym kiedyś myślał, że będzie pod domem. Ale jednak lepiej zrobić metro, bo już magazyn, no, mam już plany na magazyn i w ogóle. I dobra, staram się jak najwięcej mówić, żeby was wytrzymać do końca i ale dobra. No, to więc biegniemy z... co? No, po prostu sobie biegamy i tyle. Zaraz, zaraz. Skoro to się nie zapisało. Skoro mapa się nie zapisała, ale ekwipunek już tak. No nie, nie mówcie mi, że straciłem tyle przedmiotów. Naprawdę, serio. Ach. Dobra. Zbieram trzcinę. I może się uda zbudować w końcu ten magazyn, bo już w mojej skrzyni mniej powoli brakuje miejsca, z czego się orientuję. Jakby co, jeśli chodzi o komentarz w poprzednim filmie, a mianowicie Czy wiem, że jest nowa wersja, to po pierwsze nie wiem, po drugie jakoś u mnie nie ma opcji aktualizacji, więc albo nie ma jeszcze na mój model aktualizacji, albo też po prostu jest tylko na pirata. A ja, no, na pirata nie chcę. No, wiecie, bo ja taki na legal, taki, no, nie wiem, jak to powiedzieć. Może by tak kiedyś to rozbudować, że na całej mojej ścianie, w sumie, jak to by wyglądało, no, że tutaj jest las, tutaj się zaczyna las, w sumie tutaj jest jakieś tam chyba drzewka, no to jeszcze nie jest las. Tutaj jest droga na spawn, nie wiem, czy pamiętacie, i archiwum, nie, czekaj, no gdzieś tam. Tam będzie góra, tu góra, a tu jeszcze teren nie spada. A tutaj, no będzie po prostu południe, bo tak. No to prześpimy się i tak. Jakby co, nie robię jakoś dużo cięć w swoich filmach, ponieważ no, z cięciami jest pewien problem. A mianowicie, no, jak chcę zapisać sobie taki film, który robię z miliard cięć, to okazuje się, że nie może się zauploadować, bo jakiś tam error w ogóle. No. Tutaj już ulepszyłem. Zamiast 10 jest 20. Za co was naprawdę bardzo dziękuję. No właściwie nie was, tylko wam. No. I mam nadzieję, że... O, właśnie. Teraz to będzie tak, że nie będzie za lajki, ale już za subskrypcję, że jest, no, po prostu dobijcie 25 subskrypcji, a będzie, no, specjal kolejny. No to jest taki troszeczkę mini specjal, bo w filmie, ale dobra. No. Oby się udało. Obyśmy zebrali dużo jedzenia. Im więcej What? Mam nadzieję, że tego nie usłyszeli. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Co mój brat to mówi. W sumie to by byłoby trochę lipa, że jakby było słychać. Ale dobra. No powybijajmy trochę zwierząt. Jeśli jesteście obrońcami praw zwierząt, to sorry, ale niestety Minecraft taki jest, że najłatwiej jest zdobyć mięso niż warzywa. Ale i tak da się zdobyć warzywo. A więc, żebyście nie atakowali Minecrafta, a jak twórcy, że jeju, w tej grze jest tyle przemocy, jeszcze tak, no przede wszystkim na zwierzęta, jak trzeba zbanować tą grę. Nie, nie, nie. Tylko, no wiecie, zrywa. No, Bear Grylls jakoś też nie przejmował się tym, że jakieś zwierzęta może są już zagrożone, czy co. No, po prostu chciał pokazać, jak przetrwa. No i nie obchodziło go w sumie, czy jakiś, nie wiem, robak, no, zrobi się z niego miazga, czy nie. Tylko po prostu szukał, wziął, no, bierze, je i już. Koniec dyskusji. I zapomniałem, że zawiec. No w sumie, czy ja wcześniej widziałem owce? Nie wiem, ale dobra. No to widać kolejna trzcina. No przyda się na mapy. No i wracamy sobie do domciu. No takie zbiory dzisiaj w tym odcinku na razie zrobiliśmy. A jeszcze rozstawienie torów. No to więc. A jednak ekwipunek się nie zabierze. Co? O, bo pamiętam, że sobie zrobiłem. No pamiętam, że zrobiłem sobie taki ognisty miecz i właśnie robimy sobie. Czekaj, co to jest? Fire Protection. A ja wziąłem. <laughs> Ja nie mogę. Dawać Fire Protection na miecz.
No, challenge accepted, chyba że na cheatach robicie, to już nie będzie taki challenge accepted. Ale dobra, robimy ognika. Ognik. No, możecie na komentarzach napisać, jak można sobie ten miecz nazwać. Znaczy nie jak, tyle że nie jakoś tak epicko, na przykład najprawdziwszy Excalibur na całym wszechświecie, tylko po prostu jakieś tam nazwy. O, widzę, że skrzynia się za... No, tylko jakieś takie najzwyklejsze nazwy do... No, pasujące do tego. A ja nie mogę. Farma mi się nie zapisała. No trudno, najwyżej się zrobi od nowa. To granie co jest w sumie nawet lepszą opcją. Ale dobra. I tak. Zrobię sobie baraninę pieczę. W sumie? O, skoro mam ognisty miecz, to znaczy, że nie muszę przepalać jedzenia. No to fajnie. Idziemy na polowanie. Zwierzęta oczywiście. I skoro nawet w sumie można by to nazwać ognisty rzeźnik, bo w sumie rzeź taka jest, wiecie, no, mordowanie zwierząt. No. I mamy kotlety na dzień dobry. Myślałem nad zrobieniem nowej serii, tylko no co je no taki challenge, tylko zasady są no bez sensu w sumie. Bo robimy wioskę, bo robienie wioski i na survivalu. Kogo to obchodzi? Czy ktoś zrobi wioskę w Minecraft, czy też nie. W sumie tak to znaczy, że nie wiem, po co ja to nagrywam XD. No dobra, nagrywam to dla fame. No dobra, ale żartuję, z tym też żartuję, bo tak for fun mnie to nagrywa. No jakbyście zrobili z 25 subskrypcji, to nawet bym się ucieszył. Ile tych kurczaków tutaj jest?
Z tego, co kiedyś czytałem, to właśnie zwierzęta się nie respią, a tu widzę, że normalnie mógłbym zrobić farmę. Tu ma być zejście na dół. Nie sądzę, żeby tu miało być zejście na dół, bo tu już jest zejście na dół. Więc trochę zacofana ta tabliczka. No to wsadzamy tą tabliczkę tu i no, nazwiemy sobie no. Dobry pomysł. Nie no, na poważnie to też napiszcie w komentarzach, jak to, co mam trzymać w tej skrzyni. Bo na razie nie wiem co. W sumie, no, w sumie to by było trochę nieoryginalne, więc lepiej, żebym to sam zrobił. I w ogóle, no. Ja tej trzciny. Mógłbym zrobić z miliard map, jej. No, dobra. No to wbijamy chatę. Robimy papier, a potem zrobimy z papieru. Pozdro dla kumaty. Pozdrawiam tych, którzy zrozumieli, o co chodziło z tym spamieniem pa. No. Ile tych zwierząt się tu respi? Jakby co, no, w poprzednim odcinku patrzyłem tylko dla beki, bo tak naprawdę nie zreportowałem tego, ale i tak nie rozumiem, dlaczego, jakim cudem Creeper rozwalił mi staw. W sumie nawet ładnie wygląda. Jeszcze niech to zarośnie i będzie prawie że naturalne. No i dobra, słuchajcie. Piszcie komentarze i może zaproponujecie mi, co mogę zrobić tak w następnym odcinku. No, na pewno postaram się robić częściej, przynajmniej raz na tydzień. No, najlepiej raz na tydzień. Taki minimum, żeby nie było, że nagrywam raz na pół roku, czy też na 2 lata i tam XD, tylko no.
A jak co mam jeszcze dane o was. Więc teraz już wiem, jakie jesteście płci, ile macie lat i w ogóle. Ja dziwo jakoś większość z was ma z 30 lat, albo to też, że sfałszowaliście wiek, no. Hej, tutaj no, w sumie. Nie. <laughs> No, dobra, ale tak czy siak. Tak. No, to by byłoby na tyle. Nie chcę tego niepotrzebnie przedłużać. No, takie pogadanie. No to by byłoby na tyle. Dzięki, cześć, na razie. Subskrybujcie i łapkujcie w górę. A może się rozpowszechne. Nie, no kto wie. Może niby nie powinienem tego robić, ale no dobra, ale namawiam was do tego, abyście udostępniali te filmy. I tak, pewnie ten film nie jest jakoś bardzo dobry, ale i tak. No. No to po prostu nara, elo, cześć.